Tylko mniej, tylko w swej opiece miej.
A tak przy okazji, skoro już o tym pociągu wspomniałem, to warto przypomnieć, że jutro Dzień Transportu Zrównoważonego. Nie wiem, czy akurat kolej jest transportem zrównoważonym, bo czasem jak człowiek się przejdzie do warsu albo do toalety, to on skręca akurat, no i taki człowiek trochę niezrównoważony, ale to nic przy autobusach i tramwajach, te to potrafią skręcać. W każdym razie jutro Dzień Transportu Zrównoważonego, trochę o środkach komunikacji będziemy mówić, ale przypominamy, że jutro biletów nie trzeba kasować. Niestety ci, którzy kupili miesięczne, no to mają je, zapłacili, no to niech się tym bardziej cieszą. Za 2 minuty w pół do siódmej, za chwilę wiadomości w Radiu Plus i prognoza pogody.
Radio Plus. Przeboje z nutą nostalgii. Maryla Rodowicz.
Wsiąść do pociągu byle jakiego, nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet. Dwa światy i nas jest dwoje, do swych miejsc przypiętych jak rzepy. I tylko taką mnie ścieżką poprowadź, gdzie śmieją się śmiechy w ciemności. Ale to już było i nie wróci więcej. Niech żyje bal, bo to życie to bal jest nad bale. Małgośka, mówią mi, on nie wart jednej łzy, on nie jest wart.
Reklama.
HADM Gramatowski prezentuje Nocne rozmowy.
Krycha, czemu nie gasisz światła?
Po co nam ta fotowoltaika, skoro dalej mam oszczędzać?
Bo kupiłem nowego Enyaqa w salonie Skoda HADM Gramatowski. Dostałem rabat 18 tysięcy i dofinansowanie jeszcze 27.
A, to na to wykorzystamy naszą nadwyżkę prądu.
www.hdm.pl.
Od ponad 40 lat miliony dzieci na całym świecie chodzą, biegają i skaczą w butach Primigi. Lekkość, wygoda i włoski styl. Wybierz Primigi dla swojego dziecka.
Polska Filharmonia Bałtycka zaprasza na koncert symfoniczny z udziałem znakomitego trójmiejskiego pianisty Bogdana Czapiewskiego. Już w czwartek, 23 września w sali koncertowej Filharmonii Bogdan Czapiewski wystąpi razem z orkiestrą symfoniczną prowadzoną przez maestro Giorgia Cicinadze. Usłyszymy kompozycje Gustawa Holsta, Wolfganga Amadeusza Mozarta i Roberta Schumanna. Bilety do nabycia na www.filharmoniagda.pl. Energa z grupy Orlen, sponsor strategiczny. Marszałek województwa pomorskiego zaprasza.
Po reklamie.
Jest 6:30, Justyna Bieniek.
I Marcin Malarewicz. Zapraszamy na wiadomości w Radiu Plus.
Kara polskiemu rządowi niestraszna, nie zamkniemy.